Witam. Na filmie zostanie przedstawione wykonanie renderingu animacji w programie SimLab Composer. Program ten funkcjonuje jako zintegrowany dodatek do ZW3D lub osobny program. Środowisko 3D i tekstury zostały wcześniej przygotowane, więc skupię się na wykonaniu animacji. Pierwszym krokiem będzie przełączenie się do trybu animacji. Następnie ustalę liczbę klatek, która zostanie użyta. Dalej będzie trzeba odpowiednio ustalić położenie kamery i przechwycić obraz. Dzięki temu program płynnie przejdzie pomiędzy danymi widokami kamer. Teraz sprawdzę, jak wstępnie będzie wyglądała moja animacja. Dodam kolejne położenie kamery i sprawdzę wszystko od początku. Przejdę teraz do animacji obiektów. Na samym początku należy stworzyć ścieżkę, po której będzie poruszał się dany element. Po wskazaniu polecenia program analizuje złożenie w celu wykrycia krawędzi. Teraz wybieram odpowiednie polecenie i wskazuję dwa punkty dla utworzenia odcinka ścieżki. Mam już drogę, po której będzie poruszał się obiekt, więc wybieram utworzenie animacji bryły wzdłuż zadanej ścieżki. Teraz stworzę ścieżkę dla drugiego obiektu. Skorzystam z wcześniejszego polecenia, jednakże tym razem ścieżką będzie krzywa utworzona przez punkty.
Po wstawieniu krzywej dokonam drobnej korekty punktów. Dalej wybieram obiekt, który ma się poruszać. Odpowiednią liczbę klatek dla rozpoczęcia i zakończenia animacji. Należy jeszcze odpowiednio przesunąć animację danych obiektów względem siebie, aby otrzymać wymagany efekt. Sprawdzę teraz całość animacji wykonanej do tej pory. Ostatnim etapem będzie dodanie efektu wygaszenia świateł. Najpierw po wskazaniu światła zmieniam na chwilę jego moc, aby wyświetliło się ono w menadżerze animacji.
Dalej wybieram dane źródło światła i zmniejszam jego moc do minimalnego poziomu. Ostatnie ustawienia i można rozpocząć rendering animacji.